Siema, witam w kolejnym dodatku. Jak widać dodatki, czyli wszystko już odblokowałem, wszystko przeszedłem. Także zapraszam. Karabin maszynowy M G czterdzieści dwa. Karabin maszynowy M G czterdzieści dwa wszedł na wyposażenie niemieckiej armii w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku. M G czterdzieści dwa został od podstaw, od podstaw zaprojektowany w taki sposób, by miał prostą konstrukcję i był łatwy w masowej produkcji. Przez wielu uznawany jest za najlepszy karabin maszynowy na świecie. M G czterdzieści dwa znany był z niesamowitej szybkostrzelności, która często powodowała rozkalibro-, rozkalibrowanie lufy. Aby rozwiązać ten problem, Niemcy opracowali pomysłowy system wymiany całego łoża lufy. M G czterdzieści dwa był jedną z najstraszniejszych broni na polu bitwy. Ważył zaledwie dwa i pół kilograma, więcej niż bar, a umożliwiał wystrzeliwanie pocisków z pięćdziesięcionabojowej taśmy z prędkością trzykrotnie od niego większą. Miejscowość, nie wiem jak się czyta, więc nie będę, ale jakby ktoś wiedział, to super by było, jakby w komentarzu napisał. Zawsze się człowiek czegoś uczy. <clears throat> Miasteczko było centralnym punktem planu inwazji, który zakładał zajęcie portu o głębokich kanałach, Cherbourga. Było najbardziej na zachód wysuniętym miastem półwyspu, a jego wyzwolenie umożliwiałoby aliantom opanowanie terenu i zapewniło kontrolę nad Cherbourgiem. Na tym historycznym zdjęciu wyraźnie widać, że to miasteczko zostało w dużym stopniu zniszczone przez bombardowania z powietrza i ostrzał artyleryjski. Walki o to miasteczko, prowadzone głównie przez osiemdziesiątą drugą Powietrzno-Desantową, były bardzo zaciekłe. To archiwalne zdjęcie pokazuje uszkodzone działo, zniszczony pojazd cywilny oraz amerykańskiego żołnierza, którego oddział mija oszołomionego tubylca. Gdy miasto zostało oswobodzone z rąk niemieckich okupantów, mieszkańcy otoczyli amerykańskich wyzwolicieli, serdecznie im dziękując. Wraz z zajęciem tego miasteczka amerykańscy spadochroniarze osiągnęli swoje, swoje cele militarne w Normandii. To zdjęcie pokazuje, jak żołnierze i mieszkańcy miasteczka wspólnie oczyszczają gruzowisko i rozpoczynają proces odbudowy. Marsz Towarzyszy Broni Carentan. W czerwcu dwa tysiące piątego roku plakat ten można było zobaczyć w oknach wystawio-, wystawowych w całym Carentan. Plakat informował o Marszu Towarzyszy Broni, który odbył się piątego czerwca dwa tysiące piątego roku. W przeddzień Dnia D spadochroniarze przybyli z Anglii byli pierwszymi żołnierzami największej operacji inwazyjnej w dziejach.
W dniu Marszu Towarzyszy Broni setki osób odgrywających żołnierzy sto pierwszej Powietrzno-Desantowej przybyły do Carentan, przebrane w autentyczne stroje spadochroniarzy, by oddać hołd ludziom, którzy w dniu D szli na czele wojsk wyzwalających Europę. Ta grupa nosząca charakterystyczne białe serce pięćset drugiego Pułku Powietrzno-Desantowego wjechała do Carentan na czołgu M pięć Stuart. Ponad sześćdziesiąt lat temu spadochroniarze szli i walczyli na tej samej ziemi, na której odbywał się marsz w roku dwa tysiące piątym. Rozpoczął się on w centrum miasta, skąd ponad dwustu żołnierzy wyruszyło drogą w kierunku Saint-Côme-du-Mont. Punktem docelowym marszu był słynny dom w zaułku Truposza, w którym niedawno otwarto muzeum poświęcone dziejom sto pierwszej Powietrzno-Desantowej. Muzeum Spadochroniarzy w Carentan, przedstawione tu w dniu otwarcia, powstało między innymi dzięki uwadze, jaką Brothers in Arms ściągnęli na to historyczne miejsce. Wielu historyków, weteranów walk i ofiarodawców przyłożyło nową, swą rękę do powstania tego muzeum, założonego przez pisarza i historyka Michaela de Treza. I tu utwory orkiestrowe od pięciu do ośmiu. No i dobra, dziękuję. Do zobaczenia w następnym materiale.